Siema, ja jestem Olgierd ThePlayer, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zobaczymy sobie, jakie zrobiłem postępy z budowaniem przez ten mój okres grania w Fortnite. Ja gram od sezonu czwartego rozdziału drugiego. Chodź. No tutaj teraz spróbuję nad takim retake'iem. O, to tak powinno wyjść. Edycje już mam nawet ogarnięte, słuchajcie. Na początku kiedyś zrobiłem filmik, jak się lepiej budować i wtedy jeszcze się tak dobrze nie budowałem. A teraz aż się sam muszę pochwalić, że jakiś tam postęp w tym wszystkim mam. O. Moim zdaniem lepiej robić o takiego retake'a niż cały czas kręcić 90, jakieś edycje robić. No i teraz postęp mój jest o taki. No nie wiem, czy jest to jakiś wielki postęp, ale na pewno widać, że jest to postęp. O, coś takiego. Już to prawie coraz lepiej jakoś próbuję robić te retake'i kręcone. O, coś takiego ma wyjść. Teraz mi wyszło. Czy nie umiem za bardzo triple edycji? Double edycje są ogarnięte. O, już patrzcie, coraz bardziej mi to wychodzi. Więc teraz sobie trochę pobuduję. Ocencie koniecznie w komentarzu od 1 do 10, waszym zdaniem, jaka się buduje. Dobra, próbujemy jeszcze raz. O, tak double edycje idą łatwo. Mógłbym cały czas, ale te triple edycje to jedną mi trudno zrobić. Bo jakoś tak jest od razu takie przełączenie na bok. To jest trudne dla mnie na razie. O, te triple edycje są naprawdę trudne, lecz w triple edycji możemy zrobić więcej rzeczy niż sobie robić te podwójne edycje, double. Jeszcze to co do side jumpów, to side jumpów jeszcze do końca nie umiem. Czasem mi się udaje, ale to jest rzadkość naprawdę, że mi się udają side jumpy. To występuje naprawdę rzadko. O, ale teraz się kręcę. O, z takiego czegoś zauważyłem, że jak robimy coś... Aj, spadłem naprawdę. Dobra. Spoko, spoko. Więc jak robimy... O, najpierw sobie robimy taki łatwy retake. To jest bardzo prosty retake. Potem robimy sobie coś takiego, to wychodzi o coś takiego i można się tym fajnie pokręcić. I łatwo przyjąć high grounda. O, coś takiego można zrobić.
No jest taki luźny film. Po prostu chciałem pokazać mój postęp. Nie wiem, czy jest duży, czy mały. Mi się wydaje, że jest ogromny. Jako gracz tej gry. Bo naprawdę postęp jest ogromny. Ajdź. No i znowu ten retake mi nie wyszedł. W jakimś stopniu te retake'i mi się udają, ale to naprawdę nie jest za dobrze z tymi retake'ami. O! Coraz lepiej mi wychodzą o te. Widzicie, odpaliłem odcinek i od razu więcej mam wiary w siebie. Ajdź, dobra. Jeszcze muszę popracować nad side jumpem i triple edycjami. Kurczę, to się od razu tak zmienia, to jest trudne. No i już spadam. Próbowałem kiedyś, dostałem się naprawdę na wysoki high ground. Miałem już wygraną w strefie i chciałem zrobić side jumpa, tak się popisać, ale no nie wyszło i przegrałem. No. Napiszcie, jak zrobić tego side jumpa. Mogę zrobić taki box jump. To jest edit tego i coś takiego, ale to też wolno bardzo. To też na razie wolno, że jeżeli chcecie takie postępy widzieć w budowaniu na moim kanale, to cyknijcie subika, bo teraz mi spadają subiki, a nie chciałbym, żeby mi spadały i chyba wiecie, że możecie w tym pomóc, żeby te subiki wzrastały, a nie spadały. To by było fajnie. Kurczę, dobra, jest. Aj, spadłem. Ja codziennie nie uczę się cały czas tego samego. Nie powtarzam cały czas tego samego, tylko próbuję cały czas te side jumpy i tak dalej, no. Czasem mi to nie wyjdzie, ale w końcu mi wychodzi. Tak jak te retake'i mi już powoli wychodzą. A jakby takie side jumpy też nie są złe. Ale takim side jumpem to sobie w gierce nic nie ugram <laughs> raczej. Te side jumpy muszą być ładne. Więc jeżeli nauczę się side jumpów, to może nawet zrobię poradnik, jak się łatwo nauczyć side jumpów, bo w końcu ogarnę jakąś technikę. Wiecie co? Zdecydowanie łatwiej zrobić, poczekajcie, o, że robicie sobie najpierw taki retake, a potem coś takiego. <laughs> Dobra, już chyba wiecie, o co mi chodzi, nie wiem. Mam nadzieję, że wiecie. O, to jest ładniejsze.
O, i coś takiego zrobić. Teraz macie tak i jeszcze tu możecie zrobić edit. Co się stało? Aha. To teraz to nie wiem, co się stało. Jeszcze triple edycja Sage Jumping. Trochę popracuję nad tym. O, to bardzo dobrze umiem. Kurczę, dobra. Jest, włączyłem się, zrobiłem na pewno to. O, 90 to robię coś takiego. Moje 90 nie są zbyt takie kozak, szybkie. Bo jakoś z 90 to korzystam, żeby się podbudować do góry jedynie. Nie jestem jakimś takim zawodowcem 90. Dobra, jedziemy. Pyk. Jakby zrobić coś takiego, jeszcze tu zrobić coś takiego, pyk. Ej, działa to! I jak się zabudowałem? Ej, to działa i to jest fajne. No będę na pewno opracował nowe techniki, ja nie robię cały czas tego samego. Będę sobie coś wymyślał, żeby to łączyć i tak dalej. A nie, no, <laughs> a jak mi teraz to wyszło? Kurde, pro player. O kurde, ale się kręcę. Ha, teraz to box. O, tunelowanie jeszcze. Tunelowanie jest dla mnie już takie nawet ogarnięte. Nie jest do końca ogarnięte. Nie powiem, że jakoś tuneluję już na poziomie Mongrala, bo tak nie jest. Ale już to zrozumiałem do końca chyba. Teraz mi się uda, to znaczy, że umiem to. No, dobra. No, co się dzieje? Czy to jest zbagowane? Czy ja coś robię źle? Ej, czemu ja się nie mogę budować, jak dojdę na coś takiego? Halo? Czy ja mam buga w tym momencie? Aha! Czyli chyba muszę podłogę szybko budować, żeby to robić. Okej, to tego nie wiedziałem, tego też się dowiedziałem dopiero teraz. Edity to mam w ogóle ogarnięte. O, coś takiego to jest łatwizna, żeby sobie robić takie daszkowanie tak zwane. Ajdź. I coś, o co z tym chodzi? Coś się tu niszczy. To muszę opracować lepiej. Robię tak, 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 tak. O tak. Aha, okej, dobra. To tak się robi. Dobra. Cyk.
Powiem wam, że nie wiem, co się dzieje. Trochę wiem, ale trochę nie wiem. Bo właśnie miałem założenie jakieś. Jednak to nie to. Nie, jak ja nie przechodzę, to wszystko jest ok. To spróbuję to zrobić jeszcze raz szybciej, może się naprawiło. Nie wiem. A, to był błąd gry. Już działa. A nie. A że ten edit jest zły, czy co? Poczekajcie, podbuduję się tam. Robię coś takiego. A i to się wszystko niszczy? Coś się dzieje, jak tak edytuję, to się to wszystko niszczy? Jakim cudem? Z różnych perspektyw to można wszystko robić. Te budowanie to jest taka ważniejsza część Fortnite'a. To nie jest do końca strzelanka, to jest też coś takiego innego. A że tak trzeba edytować. Okej, to jest do ogarnięcia. Mogę tak edytować, spoko. Ale już kręcę to. Ale już to kręcę. Ale to już kręcę. O nie można się pomylić, już rozumiem, o co chodzi. O! To też jest inny znowu edit ten. Dobra. Próbujemy. Próbujemy to. Te retake'i są spoko. Pyk, pyk, pyk. Pff, to jest dziwne, takie dziwne to jest. Ten triple edit i ten side jump to sobie popracuję chyba między odcinkami. Teraz zrobimy te retake'i. Okej, wystarczy tak edytować. Ja nie mogę, jak ja kręcę te retake'i. Ja w życiu się nie spodziewałem, że ja będę kręcił retake'i jak FaZe Sway. A z góry to zapraszam do FaZe Swaya, on jest spoko. Robi właśnie takie retake'i jak ja teraz. Cały czas. I on to robi tak szybko. On umie jeszcze side jumpy robić, więc to jest w ogóle już, jak umiecie side jumpy i retake'i, to to jest naprawdę coś mega. Jak będę umiał te side jumpy i retake'i, to może sobie wykombinuję coś z side jumpem, bo są z side jumpem retake'i. Te retake'i się wydają bardziej spoko niż robić sobie cały czas do góry edycja albo robić side jumpy cały czas. Chyba że połączone z retake'ami.
O, co się działo? Nie wiem, trochę się czasem to psuje, powiem. Ale te retake'i są naprawdę mocne. Jakbym ja widział wroga, który by tak się budował retake'ami, to bym naprawdę był pełen podziwu dla gracza. Bo to jest naprawdę coś ciężkiego, jak zauważyłem. Na początku te retake'i się wydają takie naprawdę bardzo ciężkie. A teraz to jest pikuś i bułka z masłem. O, coś takiego można. Oj, edit. Ten edit to jest bardzo ważny. I nie mogę o tym zapominać. Więc ten edit zawsze musi być. No, ten edit. Dobra. To jest chyba najskuteczniejsza rzecz w tej grze. Retake'i. Jak ja bym takiego gracza zobaczył, co robi jakieś dziwne takie rzeczy, to ja bym się przejął. Jak widziałem, jak Martin By The Way i Sway to robią, to no naprawdę chłopaki, naprawdę dobrze. Powiem wam, że tak samo Martin By The Way tak dobre retake'i robi. Bardzo fajne. I jak się widzi jego retake'i, to aż się oczopląsu dostaje, bo on robi takie boksowate aż. Nie mógł powiedzieć. Te retake'i, więc wbijcie do Swaya i do Martina By The Way. Ja właśnie się nauczyłem tegoż od Space Swaya i Martina By The Way. Po prostu patrzyłem na ich retake'i i wypatrzyłem to i zacząłem to ćwiczyć i po prostu mi to wychodziło wszystko powoli. Więc jeszcze chwilkę sobie to zrobimy. Cyk, cyk, cyk. <laughs> Haha, ale końcówka. <laughs> Dobra. Ale jak spoców. Dobra, to było takie spocone bardziej. Już nie w moim stylu na razie. Jeszcze chwilka i myślę, że zakończymy ten film. Bo i tak już jest nawet długi jak na taki film. Dobra, no i myślę, że teraz sobie zakończymy ten film. Tutaj już mam to bardzo wszystko dobrze opanowane. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, jeśli możecie. No i ja już się z wami żegnam. Pa!